Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Jesteście dobrze przygotowanym zespołem e, do tej rundy rewanżowej?
Myślę, myślę, że tak. Y, Bardzo duża frekwencja na treningach. Myślę, że przełoży się to na wyniki w lidze i, i, no i będziemy, będziemy wygrywać mecze. Y, Mam nadzieję, że mam nadzieję, że chłopcy są dobrze przygotowani do rozgrywek.
Wy całkiem nieźle spisywaliście się już w sparingach, nawet z wyżej notowanymi rywalami wygrywaliście, więc no, drzemią niezłe możliwości w twoim zespole.
No tak, sparingi, no wiadomo, że sparingi tam się rządzą swoimi y, prawami. Chciałbym, żeby to było wszystko przełożone na ligę. Jeżeli będzie tak, to będę, będę bardzo zadowolony z chłopaków.
Udało się przeprowadzić jakieś transfery, wzmocnienia do zespołu?
Tak, mamy parę fajnych, y, przyszło parę fajnych, ciekawych chłopaków. Przede wszystkim Arek Korpeta, y, Damian Dwornik. y, Jest nowy bramkarz Ostrówca, też bardzo utalentowany, y, czy Dawid Lenar z Marcinków. Mam nadzieję, że będą to na- nasze duże, silne wzmocnienia.
Początek waszej nowej rundy na wiosnę będzie tak samo udany, jak zaczynaliście jesienią, bo pamiętam tam za, zaskoczyliście niejedną drużynę.
Mam nadzieję, że tak, chciałbym tego bardzo.
No to jeszcze na koniec zapytam, na koniec to będzie awans do okręgówki, czy też e, jak najwyższe miejsce w tabeli?
Jak, naj, jak najwyższe miejsce w tabeli.